Nazywam się Jan Kaczmarek, jestem kompozytorem. Jestem też gościem festiwalu Netia Off Camera. Cenię ten festiwal za jego niezależną formułę.
Gdzie w Krakowie jest najlepsze miejsce na majówkę? Naszym zdaniem w kinie. Trwa przecież Międzynarodowy Festiwal Kina Niezależnego Netia Off Camera, którego program zadowoli najbardziej wymagających widzów. Tradycyjnie pomyśleliśmy nawet o tych, którym oprócz świetnych filmów trzeba zapewnić miejsce do zabawy czy przebrania się. Najmłodsza publiczność jest mile widziana w kinie Kijów Studio, gdzie codziennie o godzinie jedenastej bezpłatnie wyświetlamy festiwalowy repertuar. Jutro pokażemy Cake, film, za rolę w którym Jennifer Aniston nagrodzono w Toronto oklaskami na stojąco. Pamiętajcie, że w ramach Off Family zapraszamy nie tylko mamy, ale również tatusiów, dziadków oraz ciocie i wujków. Tych, którzy od cichych, kameralnych wnętrz wolą otwartą przestrzeń, zapraszamy natomiast na wieczorne projekcje w kinie na Placu Szczepańskim. Dzięki wsparciu naszego partnera głównego, Gino Rossi, zobaczycie dziś dokumentalny poemat Wima Wendersa Buena Vista Social Club. Nie zapomnijcie też o seansach filmów konkursowych, które czekają na oceny zarówno jurorów, jak i wasze. Wszystkie produkcje polskie oraz zagraniczne walczą bowiem o nagrodę publiczności, której partnerem jest właściciel platformy handlowej Allegro. Wyniki poznamy na gali zamknięcia i do tego czasu zbieramy po projekcjach karty do głosowania. Program Netia Off Camera to oczywiście nie tylko filmy, ale i bogaty wybór wydarzeń towarzyszących. Do takiej należy trwający od wczoraj Serial Con.
Maja Ostaszewska, witam. Jesteśmy na Serial Con przy okazji festiwalu Netia Off Camera w Krakowie. Zapraszam.
Impreza cieszy się wielkim powodzeniem wśród publiczności. Również zaproszeni goście są pod wrażeniem. O projekcie opowiedziała nam jedna z organizatorek, Joanna Kucharska.
Rozmawialiśmy najpierw o produkcji seriali internetowych i ogólnie projektów nowej technologii cyfrowej, zwłaszcza w Wielkiej Brytanii, ale także u nas, z naszymi gośćmi. Natomiast potem zajęliśmy się polską produkcją i serialem Druga Szansa.
W jego ramach odbywają się prelekcje, panele, warsztaty, spotkania z twórcami oraz seanse wybranych produkcji.
Filmy, spotkania, dyskusje, imprezy. Netia Off Camera rozkręciła się na dobre także w naszym klubie festiwalowym. Dzisiejszy intensywny dzień zakończymy wspólnie z Kubą Karasiem z The Dumplings. Do zobaczenia w pasażu.